Nie zdziw się, ale znamy twój sekret. Uwielbiasz czekoladę. Tak samo jak bohaterowie naszego challenge'u. A teraz masz szansę przekonać się o tym na własne oczy. Monika, sprawdźmy, kto zaczyna. Hurra, pierwsza wygrana, niezły początek. Wow, ciasteczka Oreo. Jestem pewna, że świetnie będą się komponować z czekoladą. Ale najpierw spróbuję je bez dodatków. Zobacz, ile kremu jest w środku. Ale super. Nawet bez tego ciastka są pyszne. Mam ochotę na więcej. Przy okazji coś wymyśliłam. Zbuduję wysoką wieżę z kremu Oreo. Wyjdzie świetnie, zobaczysz. Został mi tylko jeden herbatnik, już prawie skończyłam. Zdejmę nadzienie i położę na talerzu. Nie powinnam tego jeść. Zachowam to dla moich słodkich planów. Piękne ciasteczko, prawda? No wyszło świetnie, teraz można dodać czekoladę. Masz rację, już czas, to odpowiedni moment. Czekolada tak pięknie spływa. Nie mogę się doczekać, kiedy włożę to wszystko do ust i zjem. Jak trudno to przeżuć. Mam nadzieję, że mi się uda. Ojej, prawie pękły mi policzki. Wyglądałaś jak chomik, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Nie nabijaj się ze mnie, lepiej pokaż, co ty masz. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, wydaje mi się, że tam jest żywy karaluch. <laughs> Ktoś tu ma pecha. Boję się owadów. A to co? Jakiś patyk? Co to zrobiło z moimi włosami? Nie mam z tym nic wspólnego, zaraz to naprawię. Zielone włosy są jeszcze gorsze niż niebieskie. Po prostu jeszcze nie do końca wiem, jak to działa. Zrób wreszcie coś normalnego. Och, dzięki Bogu moje włosy są na miejscu. Okej, już wiem. To nie jest zwykły patyk, to magiczna różdżka. Mogę się dzięki niej pozbyć karalucha. Co ty zrobiłeś, Zak? Zamieniłem mojego karalucha w czekoladę. Świetnie! Tak się cieszę, że dostałem czarodziejską różdżkę. Takiego karalucha zjem z chęcią. Chodź tu, malutki. Wyglądasz przepysznie. Czas na czekoladową kąpiel. Jestem pewien, że dzięki temu będziesz smakować jeszcze lepiej. Czekolada w czekoladzie. Zdecydowanie mam szczęście. Jakie pyszne! Zak, tylko się nie denerwuj. Yy, spójrz na swoje ramię. Co? Tylko kawałek czekolady. A może karaluch? Jeśli nie masz nic przeciwko, to ja zacznę. O, awokado. No nieźle, ale można było wymyślić coś lepszego.
Doniczka z ziemią? Po co mi to? Nie chcę tego jeść. Tak, to obrzydliwe. Może to tylko źle wygląda, ale tak naprawdę dobrze smakuje. Strasznie śmierdzi. Na pewno nie będę tego jadła. Dobra, no to ja zacznę. Co robić z tym awokado? Mam pomysł! Podzielę go na dwie połówki. Super, to było łatwe. Ale ogromna pestka. Jeszcze jak? A awokado jest całkiem mało. Ale dzięki tym połówkom mogę z łatwością nabrać czekoladę. Zobacz, jakie to wygodne. To tak, jakby zostały do tego stworzone. Teraz bez problemu mogę to wypić lub zjeść wszystko łyżką. Muszę spróbować. Najważniejsze, żeby nabrać zarówno awokado, jak i czekoladę. No to pierwsza łyżka trafia do moich ust. Fu, co za beznadziejne połączenie. Nie radzę nikomu tego próbować.
Yummy.
Koniecznie muszę to popić czekoladą. Mam nadzieję, że jej smak mnie zadowoli. O tak, jest wspaniały. Mogłem zrobić to od razu. Gotowe. Koniec z eksperymentami. Z chęcią też bym spróbowała samej czekolady. Przypominam, że ty masz doniczkę z ziemią. Smacznego! Może jeśli wleję do niej trochę czekolady, wyjdzie z tego coś dobrego? Jak na razie nie wygląda to zachęcająco. Spróbuj, może ci posmakuje. Dzięki za radę, Zak. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Boję się włożyć to do ust. Ochyda! Nie chcę tego jeść. Muszę natychmiast przepłukać usta. <laughs> Widzę, że ten ziemisty deser w ogóle ci nie smakował. Zak, wpadłam na genialny pomysł. Daj mi pestkę awokado. Zasadzę ją w doniczce i na pewno wykiełkuje. Trzeba ją tylko głęboko zakopać, tak aby nie było jej widać. A teraz podleję ją czekoladą. Jestem pewna, że dzięki temu moja roślina szybciej wyda pyszne owoce. Wleję czekoladę do konewki, żeby równomiernie podlać pestkę. Nigdy nie sądziłam, że zajmę się ogrodnictwem, ale jestem tak podekscytowana, że emocje mnie wręcz rozpierają. Czy naprawdę myślisz, że coś z tego wyrośnie? Coś się dzieje! Stół się trzęsie! Ojej, to moje drzewko! Spójrz, jak urosło! Jest takie piękne! I ma mnóstwo czekoladowych owoców. Odrywasz jedno, a wyskakuje drugie. Czy to nie jest niesamowite? Wiedziałam, że moja praca przyniesie efekty. Nie masz nic przeciwko temu, żeby podzielić się z przyjacielem, prawda? To powstało na bazie pestki z mojego awokado, więc mam takie samo prawo do tej rośliny jak ty. Jak dużo czekolady! Niewiarygodne! Jak ci nie wstyd? To moje drzewko!
Jestem gotowy zdjąć klosz. Wow, to słodki lizak! Chwileczkę, coś jest w środku. To papryczka chili. Nie lubię takich niespodzianek. Pokaż, co ty masz. Jaka ogromna strzykawka! Mam nadzieję, że nie chodzi o zastrzyki. Myślę, że w środku kryje się coś pysznego. Postaram się wycisnąć trochę. To chyba syrop. Zgadza się, jest pyszny. Ale czegoś tu chyba brakuje. I wiem czego. Zacznę od wyciśnięcia mojego syropu na talerz. Jak pięknie się wylewa, spójrz na to, Zak. Teraz, gdy strzykawka jest całkowicie pusta, mogę ją napełnić czekoladą. Uważam, że to świetny pomysł. A teraz czas zrobić coś jeszcze smaczniejszego niż mój syrop. Tak przy okazji niebieski i brązowy całkiem do siebie pasują. A teraz za pomocą tego patyczka stworzę piękny wzór. No to jak rysowanie na wodzie. Bardzo wciąga. Jak to wymyśliłaś? To wygląda świetnie. Nawet nie wiem, chyba jestem po prostu bardzo inteligentna. No to nadszedł ten ważny moment. Czas na spróbowanie. Lekko kwaśny syrop i słodka czekolada. No idealne połączenie. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby spróbować czegoś takiego. Sorry, Zak, ale nie mogłam się powstrzymać i zjadłam wszystko sama, ale nie smuć się, w końcu masz własnego lizaka. Jest w nim chili. Dzięki za przypomnienie. No mimo wszystko lizak jest całkiem dobry. Z chęcią go zjem. A jeśli poleję go czekoladą, no to będzie jeszcze lepszy. Poza tym w ten sposób nie widać papryczki chili, co poprawia mi humor. Ale apetycznie to wyszło. Nigdy nie sądziłem, że zwykły lizak może mi tak smakować. Pyszności, nie mogę się oderwać. No proszę, wygląda na to, że ktoś tu zapomniał o ostrej papryczce. To było po prostu wspaniałe, jestem zadowolony. O nie! Chili! Zapomniałem o nim i przypadkowo je zjadłem. Teraz mój język płonie. Monika, co mam zrobić? Czuję ogień! Pomóż mi! Wiedziałam, że tak to się skończy. Woda! Daj mi wody! O, czekolada! Jak mogłem o niej zapomnieć? Tego właśnie mi trzeba. Otwórz usta, pomogę ci. Nie przestawaj, proszę! Trochę mi lepiej. O tak, co za ulga. Cieszę się, że mogłam ci pomóc. Ogromny chupa chups, no to ja rozumiem ekstra. A ja mam paskudną cebulę, nawet czekolada jej nie uratuje. Ale im szybciej ją zjem, tym lepiej, więc muszę się pospieszyć. To jest obrzydliwe.
To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Może ta fajna posypka pomoże. Jest taka kolorowa i słodka.
Thank you.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że zabije smak cebuli. Fuj, nie, nic nie pomaga. Smakuje, jakby ktoś wlał czekoladę do kosza i posypał czymś słodkim. To jest ohydne. Ale z boku wygląda całkiem zabawnie. Myślę, że z chupa chupsem nie będę miała problemów. Zwłaszcza gdy zanurzę tego giganta w czekoladzie. To wygląda przepysznie i bardzo apetycznie. Oczywiście to przecież chupa chups, zwłaszcza że ma na sobie grubą warstwę czekolady. Najważniejsze, że cały chupa chups jest tylko mój. Chyba wiem, jak zetrzeć uśmiech z twojej twarzy. Zobaczmy, jak posmakuje ci lizak z wasabi. Czekolada jest świetnym dodatkiem do chupa chupsa. Sam w sobie jest pyszny, ale z czekoladą wydaje się bardziej apetyczny. Jestem zachwycona. Ej, co to jest? Dlaczego to jest takie niesmaczne? Bo teraz to chupa chups z wasabi i jak ci smakuje? Zepsułaś mój smakołyk, jak ci nie wstyd? O nie, nie chcę smażonego steku z czekoladą. To nie jest zabawne. A ja mam kokos, jego mleczko idealnie łączy się z czekoladą. Mogę być pierwsza?
Thank you.
No dobra, jedz. Muszę tylko wymyślić, jak go otworzyć. Może moja super siła mi pomoże.
Oh my God.
To musiało boleć. Troszeczkę, ale to nic wielkiego. Wcale nie szkoda mi talerza, a ręce i tak mam silne. Więc i tak rozprawię się z tym kokosem. Mówiłam, że dam radę. Teraz mogę wlać do niego czekoladę, a następnie wypić jak z gigantycznego kubka. Jakie to pyszne i wygodne! Teraz jesteś cała w czekoladzie. Nie szkodzi, przynajmniej świetnie się bawię. I nawet wiem, co zrobię z tymi miseczkami. Sekundę. Och, chciałabym teraz pójść na plażę w takim stroju z gitarą. Byłoby wesoło. O tak. Betty, co tak siedzisz? Masz mięso do zjedzenia. Muszę... Dobra, czego ja się tak boję? Nie jestem tchórzem. Przecież uwielbiam mięso, czekoladę też. Więc razem też będą smaczne. Przynajmniej mam taką nadzieję. Najważniejsze to nie pobrudzić mojego pięknego stroju. Zobaczymy, czy miałam rację. Udało się. A teraz do czekolady.
I jak? Smakuje? Nie, to okropne. Nie zjem ani kawałka więcej. Au, to boli. Uważaj, gdzie rzucasz. Łap z powrotem. Jak śmiesz. Zaraz ci dam nauczkę. Co ty zrobiłaś? Teraz jesteśmy całe w czekoladzie. To twoja wina, to ty rzuciłaś pierwsza. Nieprawda, to ty zaczęłaś. Nie, ty. Papryczki? Serio? Nie zjem ich, nie ma mowy. A ja mam lody. Każdy w innym smaku, tak się cieszę. Na pewno są przepyszne, zwłaszcza jeśli zanurzę je w czekoladzie. Miałam rację, są niesamowite. Szkoda, że to nie lato, wtedy byłoby idealnie. Monika, możesz już zająć się swoimi papryczkami. Mm, dzięki za pozwolenie. Bez ciebie nigdy bym na to nie wpadła. Dlaczego ty jesz lody, a ja paprykę? To niesprawiedliwe. Przynajmniej wszyscy będą myśleć, że jestem odważniejsza. Oj, oj, nie, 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 gorąco! Płonę, ratunku, muszę to czymś zajeść. Daj mi te lody. Czy to naprawdę jest aż takie gorące? Nawet nie masz pojęcia, jakbym płonęła od środka. Ale twoje lody mnie uratowały. Nareszcie coś smacznego, pączki! A u mnie wręcz przeciwnie, ohydne, malutkie rybki. Tak śmierdzą, że ciężko obok nich siedzieć. Jedz pierwsza. Nie, ty jedz. Nie kłóć się, masz takie smakołyki, to je jedz. No dobra, to zaczynam.
Oh my god.
Ryby to moje najmniej lubiane danie, więc będzie to dla mnie prawdziwa tortura.
P U.
To najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. Żadna czekolada mi nie pomoże. Fu, tego nie da się jeść. Raz, dwa... Ile ja mam tych pączków? Betty chyba jest zajęta, to dobry moment, żeby pozbyć się tych ryb. Cindy, słyszałam, że masz tu kociaka, a koty uwielbiają ryby, więc przyniosłam mu cały lunch. Dzięki, Puszek będzie przeszczęśliwy.
Yummy.
Już wszystko zjadłaś? A ty co myślałaś? Oczywiście, że tak. Teraz możesz brać się za swoje pączki.
Hurra, w końcu! Tak bardzo chciałam spróbować, jak smakuje połączenie czekolady i pączków. Mam nadzieję, że spełni moje oczekiwania. Jakie to wspaniałe! Dawno nie jadłam nic smaczniejszego. Tak? A mogę spróbować tylko troszeczkę. Nie, bo dla mnie nie starczy. To jest takie pyszne. Chciwuska, myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No dobra, skoro nie chcesz się podzielić pączkami, to ja nie chcę się z tobą dzielić czekoladą. Po prostu ją sobie wypiję. Uff, wręcz się nią najadłam. Ej, a gdzie jest cała czekolada? Nie rozumiem. Lucy, oddaj czekoladę. Oddać? W porządku. Co ty zrobiłaś? Teraz jestem cała w czekoladzie. To za to, że nie chciałaś się podzielić pączkami, teraz sama się poczęstuję. Jesteś taka wredna. Hmm, hmm. Super, super, super! Chipsy, które uwielbiam. Dlaczego ty masz chipsy, a ja jakieś ogórki kiszone? Nie pasują do czekolady. Już się spodziewam, jak to paskudnie smakuje.
Oh.
Fu. To jest obrzydliwe. Nie mogę tego nawet przełknąć. Nie zjem więcej. Nie dam rady. Dobrze, że ja nie muszę się męczyć. Po prostu zaleję moje chipsy czekoladą. A następnie za pomocą kilku prostych ruchów zamienię je w chipsy czekoladowe. Tej sztuczki nauczyli mnie inni uczestnicy z multi do Food. Wow, naucz mnie też! Nie ma mowy, to tajemnica. Poza tym nie mam czasu na pogawędki, mam przed sobą całą górę pysznych chipsów, a ty zawracasz mi głowę. Wolę jeść chipsy. Tak bym chciała tego spróbować. Może uda mi się, jeśli podkradnę je niepostrzeżenie.
Huh?
Stop! Widzę wszystko! Chipsy są moje i tylko moje.
Na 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 na.
Bla, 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 ciwuska. Multi do Food to gwarancja świetnej zabawy i pysznego jedzenia, więc jak najszybciej subskrybuj nasz kanał, żeby niczego nie przegapić. Do usłyszenia!